Pan Walery Czarnecki, starosta powiatu lubańskiego.
Z okazji przypadającego w dniu 27 maja Święta Samorządu Terytorialnego prezydent Andrzej Duda wręczył odznaczenia państwowe osobom od wielu lat aktywnie działającym w samorządzie lokalnym oraz pracującym na rzecz mieszkańców małych ojczyzn. Wśród nich znalazł się starosta lubański Walery Czarnecki, który otrzymał z rąk głowy państwa Złoty Krzyż Zasługi.
Proszę Państwa o zajęcie miejsc. Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Szanowni panowie ministrowie, szanowni panowie marszałkowie, wojewodowie, szanowni panowie prezydenci miast, szanowni panowie burmistrzowie, szanowni państwo, panie i panowie wójtowie, starostowie, członkowie zarządów, radni, wszyscy wielcy szanowni państwo, wszyscy dostojni przybyli goście tutaj do Belwederu, do tej historycznej siedziby głowy polskiego państwa, do miejsca, po którym kroki swoje odmierzał swego czasu marszałek Józef Piłsudski, myśląc o tym, jak w 1920 roku uratować Polskę wraz ze swoimi sztabowcami, oficerami przed sowiecką nawałą, miejscu, które jest naznaczone naszą wielką historią. Bardzo dziękuję za przybycie tutaj na to dzisiejsze spotkanie, które dla mnie stanowi nie tylko sposobność do tego, by w imieniu Rzeczypospolitej wręczyć Państwu te odznaczenia państwowe i nowym miastom na ręce ich włodarzy przekazać polskie flagi. Ale jest też przede wszystkim dla mnie okazją, żeby Państwu podziękować wszystkim i tym, którzy dostali odznaczenia, zostali w ten specyficzny sposób wyróżnieni, jak i tym, którzy dzisiaj nie zostali jeszcze wyróżnieni, ale podziękować za Państwa służbę publiczną i ciężką pracę dla mieszkańców, dla Rzeczypospolitej na co dzień. Zawsze to bardzo mocno podkreślam. Jak może Państwo wiecie, na drodze swojej Politycznej działalności. Byłem swego czasu także radnym miasta Krakowa, więc sprawy samorządu miejskiego, gminnego i powiatowego są mi znane, tak samo jak i problemy, jak i specyfika patrzenia. Miałem to bardzo ciekawe doświadczenie, żeby tym radnym być. Wiele lat uczyłem studentów o samorządzie i mogłem zobaczyć, jak to także i w praktyce działa. Było to dla mnie bardzo ciekawe i także i ważne doświadczenie, ale zawsze rozumiałem jedno, a mianowicie patrzyłem może dlatego, że wcześniej pracowałem dla Rzeczypospolitej na tym poziomie, który nazywamy centralnym. Patrzyłem na moje miasto Kraków z punktu widzenia także i tej polityki właśnie centralnej. Jakim ten Kraków jest miejscem z punktu widzenia Rzeczpospolitej i w gruncie rzeczy, co Rzeczpospolita powinna uczynić dla Krakowa, a co Kraków czyni i powinien czynić dla Rzeczypospolitej. Dlatego wszystkim Państwu dzisiaj, wręczając te odznaczenia, mówiłem, że dziękuję za pracę na rzecz samorządów lokalnych, regionalnych, że dziękuję za pracę na rzecz mieszkańców, ale dziękuję także za pracę na rzecz Rzeczypospolitej, bo każdy z Państwa, budując tą, jak często mówimy, swoją małą ojczyznę na tym poziomie lokalnym czy regionalnym, w zależności gdzie pełni swoją służbę publiczną, buduje także i każdą cegiełką, którą na co dzień układa, nasz wspólny dobrobyt, dobrobyt całej Polski. Czynicie to Państwo bardzo często od samego początku, odkąd samorząd terytorialny w ogóle w Polsce jest. To już ponad 30 lat. To był niezwykle ważny moment w naszej historii, ten moment prawdziwej decentralizacji polskiego państwa, rozdzielenia, uniezależnienia samorządu terytorialnego od władzy centralnej, przekazania rzeczywiście władzy w ręce mieszkańców, poczynając od kwestii wyborów bezpośrednich do władz samorządowych, no wtedy jeszcze nie na poziomie wójtów, burmistrzów, prezydentów miast, ale wkrótce już doświadczenia pokazały, że lepszym rozwiązaniem będzie, jeżeli ci włodarze miejscy, gminni, najważniejsi będą wybierani przez mieszkańców w wyborach powszechnych, tak samo jak to jest czynione z prezydentem Rzeczypospolitej. Te doświadczenia przekładały się na kolejne zmiany, przekładały się też na budowę kolejnych stopni samorządu terytorialnego przez lata, aż do stworzenia samorządów regionalnych. Dzisiaj śmiało można powiedzieć, że ta konstrukcja jest już wypróbowana i ona działa.
I niezwykle ważne jest to, żeby wszyscy rozumieli, ci, którzy pełnią swoją służbę na poziomie centralnym, rozumieli, że samorządy lokalne przyczyniają się do rozwoju Rzeczypospolitej i trzeba je w tym zakresie wspierać, by mogły to czynić jak najbardziej wydajnie i jak najlepiej, służąc zarazem bezpośrednio mieszkańcom. Ale aby ci, którzy pełnią swoje służby publiczne na poziomie lokalnym i regionalnym, także rozumieli, że jest potrzebny ten efekt synergii pomiędzy działaniem centralnych władz Rzeczypospolitej a ich działaniem, po to, żeby Polska mogła się rozwijać szybciej, wydajniej, sprawniej, bo to jest ten model idealny, model, który ze sobą współdziała, rozmawia, uzgadnia, działa wspólnie, realizuje cele. Z mojego punktu widzenia jako prezydenta Rzeczypospolitej, a zarazem tego, który kiedyś od strony teoretycznej te modele analizował, to jest rzecz fundamentalna, która gdyby była realizowana w 100%, co oczywiście jest modelem doskonałym i nigdy nieosiągalnym, ale gdyby była, to teoretycznie ten rozwój powinien być jak najlepszy. Ale z tego punktu widzenia chciałem Państwu przede wszystkim podziękować za ten ostatni czas. Zdaliście egzamin. Patrzę tutaj na panów prezydentów, patrzę na państwa burmistrzów, wójtów, patrzę na państwa przewodniczących, starostów, patrzę na państwa radnych, na wszystkich, patrzę na panów ministrów, patrzę na pana ministra Pawła Szefernakera. Kochani, zdaliście egzamin. Zobaczyliśmy coś na początku, co rzeczywiście nazywa się prawdziwą subsydiarnością w takiej pigułce, że można by ją było pokazywać studentom na zajęciach. Swoich mieszkańców, którzy pojechali na granicę po to, żeby nie wzywani przez nikogo pomagać przybyszom z Ukrainy, pomagać ludziom, którzy uciekali przed wojną. Nikt tego na początku w sensie urzędowym, państwowym nie organizował. To był spontaniczny odruch serca ludzi. To jest właśnie subsydiarność w pełnym tego słowa znaczeniu. Ludzie powinni jak najwięcej spraw publicznych brać w swoje ręce bezpośrednio, a dopiero tam, gdzie sobie nie radzą, tam powinny wchodzić władze samorządowe, tam, gdzie samorząd już nie jest w stanie podołać, powinny wchodzić władze centralne i wspierać działania samorządu. To jest idealny model, można powiedzieć, subsydiarności, pomocniczości. Nie, że władza centralna co nie da rady zrobić, to robią ludzie. Odwrotnie, co nie dadzą rady zrobić ludzie na tym poziomie najniższym, podstawowym, to dopiero powinny się włączać w to władze publiczne i pomagać im to realizować w bardziej już urzędowy, administracyjny sposób. Tak się właśnie tutaj stało.
Dziękuję wszystkim Państwu za to wielkie serce i za tą wielką odpowiedzialność, którą w tym czasie okazaliście. Oczywiście najbardziej obciążeni i najwięcej problemów i zmartwień z tym związanych mają ci, którzy wielkimi organizmami miejskimi zarządzają i dźwigają na swoich barkach odpowiedzialność za to, bo też tak się złożyło z wielu przyczyn, że najwięcej przybyszów z Ukrainy, jak zawsze podkreślam, oczywiście oficjalnie nazywają się uchodźcami, taką nomenklaturą posługuje się cały świat, ale my używamy pojęcia gości, bo tak traktujemy naszych sąsiadów, którzy kryją się u nas w kraju i szukają schronienia przed śmiercią, przed bombami, przed nieszczęściem. Tak nazywamy żony, matki, córki żołnierzy ukraińskich, którzy ufają, że ich najbliżsi tutaj znajdą miejsce, w którym będą mogli spokojnie przetrwać zawieruchę wojenną. Między innymi dlatego mogą spokojnie walczyć wolni od troski o los swoich najbliższych, o ich życie. Dziękuję Wam z całego serca i z całą mocą za to, że w tak piękny sposób wykonujecie tą służbę na co dzień właśnie wraz ze swoimi mieszkańcami. Ogromnie Wam jestem za to wdzięczny, że z całą pewnością wielu z Państwa nie przespało nocy, z całą pewnością wielu z Państwa posiwiało przez te wszystkie troski, które Was w ciągu tych ostatnich miesięcy spotkały gwałtownie w ciągu pierwszych tygodni wojny w wyniku napaści rosyjskiej na Ukrainę. To było coś, czego nasz kraj nie widział nigdy w swojej historii. Nigdy się tak nie zdarzyło, żeby w ciągu tak krótkiego czasu tak nieprzeliczona, ogromna masa ludzi przybyła do naszego kraju. To były, proszę Państwa, liczby rzędu prawie 200 tysięcy dziennie przez krótki czas przekraczających polską granicę. Pamiętam, jak dziś, jeszcze przed wojną, kiedy przygotowywaliśmy się wraz z przedstawicielami rządu na kolejnych naradach do tego, co może się wtedy stać, jak przewidywaliśmy. I ja pytałem pana ministra Mariusza Kamińskiego, ministra spraw wewnętrznych i administracji, jaka jest pojemność naszych przejść granicznych, ile my jesteśmy w stanie przez przejścia graniczne przepuścić osób dziennie. Powiedział do mnie, no nawet 100 tysięcy. Okazało się, proszę Państwa, że jesteśmy w stanie udźwignąć na przejściach granicznych prawie 200 tysięcy i dają radę i służby graniczne przy wsparciu wolontariuszy, przy wsparciu ludzi dobrej woli, przy Państwa wsparciu także tych, których delegowaliście, żeby pomagali, żeby byli, żeby służyli drugiemu człowiekowi. Nie wiem, czy był moment w naszej historii w takiej skali, żeby samorząd Terytorialny, jego przedstawiciele w lepszy sposób zdali egzamin ze swojej służby publicznej niż to, co działo się w ostatnim czasie. Ale chcę z całego serca podziękować także i wszystkim moim koleżankom i kolegom z rządu. Chcę podziękować panu ministrowi Pawłowi Szefernakerowi, który dzisiaj za to odpowiada i który wiem, że z ogromnym zaangażowaniem, pan minister, którego znacie, bo jest w rządzie odpowiedzialny za sprawy samorządu terytorialnego, trafnie został przez pana premiera wskazany jako ten, który właśnie ma zajmować się również kwestią tej ogromnej rzeszy osób, które przybyły do nas z Ukrainy i tego, w jaki sposób sobie poradzić, bo właśnie poradzić sobie rząd może z tym tylko we współpracy z państwem, z przedstawicielami samorządów, na wszystkich jego stopniach, bo nie da się inaczej. I tak właśnie powinno funkcjonować państwo. Dziękuję ogromnie, że państwo tak tą służbę wykonujecie, że nie słychać o żadnych problemach. Bo to jest tak, że robota jest dobrze wykonywana wtedy, kiedy nie słychać o problemach. Najczęściej jest tak, że głośno nikt nikogo nie chwali i w mediach żadnych pochwał pod adresem przedstawicieli samorządu terytorialnego i rządu na tym tle nie słychać. Można je tylko usłyszeć w podziękowaniach, które ja tak niedawno, a mam nadzieję, że i państwo przyjęliście je do siebie, usłyszałem w Werchownej Radzie od prezydenta Zełenskiego i od wszystkich tych, którzy byli tam, uczestniczyli w posiedzeniu, na którym miałem zaszczyt i wielką przyjemność wystąpić w imieniu wszystkich państwa, w imieniu Rzeczypospolitej. Byłem bardzo wzruszony, że otrzymałem to zaproszenie jako pierwszy spośród wszystkich prezydentów od początku, odkąd nastąpiła rosyjska agresja. Ale odebrałem to również jako przede wszystkim wyraz wdzięczności wobec państwa, wobec tej działalności, którą na co dzień realizujecie, wobec tego, jak służycie drugiemu człowiekowi. Powtarzam jeszcze raz, najczęściej nie widać tego w mediach. Niewielu spośród państwa było w tych mediach pokazywanych, kiedy właśnie tą swoją służbę wykonywaliście. Ale wiem, że realizujecie ją bardzo dobrze i chcę z całego serca za to podziękować. Zdajemy w tej chwili wielki egzamin z naszego człowieczeństwa, z naszego sąsiedztwa, z naszych reguł funkcjonowania także i demokracji. Egzamin, który pewnie przełoży się także i na wybory na wszystkich szczeblach kolejne, które będą w Polsce za jakiś czas, ale przede wszystkim zdajemy egzamin z człowieczeństwa. I za to Państwu ogromnie dziękuję, że umieliście wykorzystać wszystkie swoje doświadczenia obok serca, które macie, Umieliście wykorzystać i umiecie wykorzystywać wszystkie swoje doświadczenia po to, żeby pomóc w tej niezwykle trudnej sytuacji, w tej próbie dziejowej, jakiej Polska i Polacy zostali poddani, która, wierzę w to, co z mojego punktu widzenia jako prezydenta Rzeczypospolitej jest najważniejsze, ustanowi zupełnie nową drogę i nową jakość w relacjach pomiędzy Polską i Ukrainą, a przede wszystkim pomiędzy Polakami a Ukraińcami, pomiędzy naszymi narodami. Bo razem jesteśmy bardzo silni i to widać bardzo mocno w ostatnim czasie i możemy znacznie więcej niż samodzielnie. Być może, że uda się z tego wyciągnąć i wyprowadzić jeszcze dobro na przyszłość, które będzie służyło obu naszym państwom, ale przede wszystkim, za co ja jestem Państwu ogromnie wdzięczny. Wierzę w to, że kiedy te kobiety z dziećmi wrócą na Ukrainę po wojnie, kiedy już się sytuacja uspokoi, kiedy będą mogli wrócić, te dzieci, ich matki, babcie, siostry wywiozą stąd wspomnienie Polaków, ludzi uczciwych, dobrych, którzy podzielili się z nimi chlebem, którzy starali się im zapewnić najlepsze warunki, którzy zachowali się nie tylko jak sąsiedzi, ale jak bracia. I za to jestem wam ogromnie wdzięczny, bo to ma szansę zbudować relacje pomiędzy narodami na stulecia. Kończąc, jeszcze raz Państwu z całego serca gratuluję. Jeszcze raz dziękuję za służbę publiczną, którą pełnicie, za wszystkie Państwa działania. Zachęcam do zakładania centrów usług społecznych. Przepraszam za ten wtręt, ale to jest ustawa, którą wypracowaliśmy tutaj razem z ekspertami, naukowcami w Kancelarii Prezydenta i która jak do tej pory pilotażowo dobrze działa, więc zachęcam do tego, by się nad nią pochylić, bo wierzę w to, że dzięki temu usługi publiczne mogą być świadczone lepiej, sprawniej i łatwiej dla samych samorządów. Proszę, żebyście nadal działali tak, jak do tej pory działacie. Proszę, żebyście nie zmniejszali zaangażowania. Kto może, proszę, żeby to zaangażowanie zwiększył. I dziękuję Państwu za tą służbę publiczną, którą na co dzień realizujecie. Dla swoich współmieszkańców, którzy was wybrali, dla swoich samorządów lokalnych i regionalnych, dla Rzeczypospolitej, dla nas wszystkich i w tym zakresie, a także i we wszystkich innych sprawach, o których sobie Państwo marzycie i myślicie. Życzę wszelkiego powodzenia. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni państwo, na tym kończymy oficjalną część spotkania. Zapraszam państwa na dalszą część do sal Belwederu. Dziękuję.